I ten też.
Witajcie widzowie. Dzisiaj gramy sobie w Robloxa. Kto chce mnie zdać, to szybciutko. Szybko dajemy.
Zaraz ja zadzwonię do chuja.
No i gramy sobie w takie coś dzisiaj.
Albo jest
Wow, nowe rzeczy tu się dzieją, czy co? Nie wiem. Ale jesteśmy sami. Oj, oj. Takie coś Pennywise.
A co tam przyjechał?
Pennywise.
A wczoraj wieczorem ja tego Rysia
Okej, wygraliśmy nie wiadomo jak.
jedno podłoże odleżał mamie, ja zależał, ja się pokłada.
Widzowie. No.
Następny. Bo tam jest zakopane prawo.
Nagrywam to tylko 56 sekund.
Kurwa, gdzieś tam dalej kurwa sobie przejechali się
Wow, super muzyczka, co nie? Podgłośnie. Żebyście widać.
no tylko wiele mówi, Majewskiego.
O, jest.
Ja nie wiem, mi się wydaje, że Majewskiego sprawy do nich.
Już wyłazimy. Wiem. Tu będzie taka durna twarz, więc lepiej stanąć tu.
No ale wydawało mi się, nie pamiętam, bo jak strzelał, przyjeżdżali strzelać. Ja poszedłem samochód
Bo już ja już przechodziłem do... Sorry, że nie nagrałem. Ale wchodzimy do tego głupka. No, właśnie na niego. Właśnie na niego. No właśnie na niego, no.
Majewski.
Jest, idzie tu, idzie tu.
Kurwa, Majewska to jest kurwa burmistrzyni miasta.
Nie. On tu nas nigdy nie znajdzie, no co?
Majewska. To tylko tyle, że zając jej zrobi jedno wieczór.
Gdzie tu?
A dzisiaj tam to był też taki mówi. Mówi, ja wujek nie byłam w piwnicy.
Jest uśmiech. Czekaj, chcemy się przyjrzeć?
To chyba też nie zmieniałem.
Zginęliśmy. Kurde.
Mówił, że woził drzewo tam. Mówi, ona w Gozdowie mieszka, wszyscy mnie powiedzieli.
Wow.
Gdzie za torem.
Nową gierkę.
Ja tylko wszedłem, on to że tu maszyna.
Uff. Dobrze, że to minęło.
Tor do spania. Dał sobie. Jechał tam do siebie. A może dzwonił do niego.
Boy.
A mnie zajebę to jest cały nic.
Tu będzie słonik.
Ja od razu mu pokazuję, nie rusz go, biały krzyczy, bo upasany tym bandażem.
Widzicie tą klatkę tam. Oh my god.
A mi...
Idziemy.
Co?
Śpi.
I się pierdolił w mózga.
Ucieczka, ucieczka, widzowie.
Jednemu i drugiemu. Rysiek mógł go wyciągnąć. To on mógł wyciągnąć. No, on mógł wyciągnąć.
Szybciutko.
Zaraz ja zadzwonię za cholerę do mówię,
Oh my.
ten ma czas na oczyszczenie 20 minut. Jak nie, to szmatę się będę Denisa pilnował.
Za.
Bo Budka?
On nas tu nie znajdzie chyba. Mam 7 koła i parę. Może.
Kubica?
Jest. Udało się. Uje, uje.
A skąd ja mam?
Kto mi da chce?
To kurwa to samochód.
Kto mi da robuxy?
Tak samo z
Proszę, niech ktoś mi da robuxy. 0. Kto mi da robuxy? Nie wiem, czy zmieniać konto, czy nie, bo mam fajne peciory. Aha. Bije, bije, bije. Co on się myśli? Lecisz. Lecisz. Lecisz, nubek. <clears throat> Nub z niego, co nie? Nie, no, co łazisz? Nie. Nie pozwalam ci na to. Ty. Nie. Udało się. Wyruszamy dalej. Pociągnąć. Fajnie. To mi przypomina taką jedną piosenkę. <clears throat> Okej, okej, okej. Na razie jest światło, ale zaraz nie będzie. Zobaczycie, zaraz nie będzie światła. Za 3, 2, 1, 0. Mówiłem.
Lepiej nic nie widzę. Do windy. Miejmy nadzieję, że nic nam się nie stanie. Uff, nic nam się nie stało. To była zwykła awaria.